To wiesz, boją się, panikują, zaczynają tutaj wariować, no.
Serio? O kurde.
I zawsze zamykam i zagaduję, nie?
Niektórzy...
A do której klasy chodzisz, a masz jakąś kolegę, a koleżankę, jak się nazywa? I wiesz, i zagaduję dzieciaki,
No.
No niezły psycholog jesteś.
żeby się nie bały, nie?
Ale to aż tak się mogą bać?
I tak jadą, jadą i już za tym słupem często, a już się tak nie boję.
<laughs>
To jest Maja?
Nagrywasz?
Halo, tak, nagrywamy, no. Nagrywamy, tak? Tatuś nagrywa.
Tatuś nagrywa. No. Zobacz, jak ile śniegu, zobacz. Jak
Ile jeszcze trzeba potrenować, żeby
No.
biało.
jeździć?
Ale pan szybko pojechał.
To w dni się liczy, czy zjazdy?
Dni.
W dni.
No. Teraz Zbyszek.
Lepiej mniej, a rzadziej.
Tak. Znaczy chodzi o to, że wiesz, im częściej, tym lepiej, nie? Tylko chodzi o to, żeby to robić etapami, nie?
Za rok się znowu zapomni wszystko.
No.
Od nowa.
Nie.
<laughs> Nie no, całkiem nie.
Nie zapomnisz. Nie, nie. Jeden zjazd i będzie tak.
Jak jazda na rowerze.
Nie. A gdzie tatuś?
Nawet lepiej będzie.
Zobacz, co tatuś.
Jeden zjazd i będzie nawet lepiej, nie?
Tatuś tu jest.
Dobrze, Zbyszek, jakbyś gdzieś tam u siebie jeszcze postarał się na dzień jechać.